Dobra, no zaznaczyłem misję poboczną.
Okej.
Trzeba rozjechać cztery zwierzęta. Zajebiście. Mamy tutaj samochód. Jakim cudem ty nie żyjesz?
Dildos that stole her taken care of.
O.
Co się dzieje?
Welcome to the bliss.
What the fuck? Teraz kot jakiś... Kurwa, jeszcze jej śmierdzi z twarzy.
A true story.
E, Okej. Okay. Nie mogę zeskipować.
She was all alone.
Far Cry to takie gówno. Mrugnij!
Scared.
I dare you, mrugnij! A musimy skoczyć. Pewnie jest tak jak w Far Cry cztery, że jak stoisz tutaj przez dwadzieścia minut, to coś się zadzieje. Mam ochotę skipnąć.
Controlled by fear.
Czemu jest taka muzyka? Jakby emocje miały być. O, brama. Idę w drugą stronę.
That saved
<laughs> Jaki ma wyraz twarzy śmieszny.
<laughs> Znalazł Discord Kitten.
Zupki!
Czekaj, łopatą, łopatą.
O.
<laughs> Na hita poszło.
You cannot cross the father!
Na chuj to to zrywa? Pierdolę. Pomóż, gdzie idzie?
No idę, idę.
Ale pomóż. O Jezu. Pierdolę, zginąłem obok ciebie.
Now, people say landing is the hardest part, but I'll show you how to do it just right. Get the runway in front of you while steadily lowering your altitude.
Wow, ale powiedział, wow. A ja nie mam tego. <laughs>
Awesome landing, partner.
Awesome landing. Nie mam zbindowanego tego na slowdown.
Deputy, you're driving.
Let go!
A po drodze będą z nas strzelać.
Tak.
Oh, are you trying to jinx us?
<laughs> Ja pierdolę.
Go! Go!
Co się dzieje? Czemu tam nagle samolot się spierdala? Tak od razu?
Wanna come meet your goddaughter?
No ta. Dziecko to wypluwasz i idziesz na chatę.
W Polskę trafiły rakiety rosyjskie.
Kolejny świr.
Ale świrus to będzie.
That's what I'm talking about. Who gives a fuck what I'm saying? I'll show you. Come on. Get in. I'll drive.
To fajną misję wybrałeś.
Get in. I'll drive.
No.
<laughs> Mam wrażenie, że, że on chyba nas nie doprowadzi do celu.
Że tak być.
Are supposed to be private, after all.
Co?
O, patrz, to będzie inteligentne. Wait, what? Chwila, moment. Wrzucaj go na pakę. Jedziemy.
Jedziemy.
What the fuck?
Ktoś tu jeszcze jest?
Co?
Gdzie? Okej, okej, jest, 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 jest.
Tutaj, tak? Gdzie on leży w ogóle? To było detach. Dobra, lecimy. Wiesz gdzie teraz, nie? Zabić chuja!
O! Dokąd ty idziesz?
No do celu.
Czemu tamtędy?
A tam nie ma ogrodzenia?
No nie ma.
What the f... Okej. To jest... To jest z dupy. To jest totalnie kurwa z dupy.
Z neutra...
O, te...
<laughs>
No wszedł pod łopatę.
No wszedł.
A reszta?
Poradzą sobie jakoś.
A ty jak wsiądziesz? Halo?
O kurwa, jadę kładem za tobą.
Ha! Ja nie wiem. Ta gra jest tak kompletnie warta swoich pieniędzy. Nieważne za ile się ją kurwa kupi.
E, zacięło mi się.
Trudno. Ja jadę. Wybuchłem. Chuj. Ja aż do tego stopnia nienawidzę tej gry, że dam review na Steamie.
Look out! Tree!
To za zjeb. Odsunął się. Koniec gry. Ta gra, ta gra tak bardzo nie ma kurwa jakości. A na początku jeszcze miał pewnie jakiś bug.
I mean, Far Cry.
Gówno. Więcej niż my napotkaliśmy.
Takie e!
Jest znacznie więcej gier, które robią lepiej strzelanie niż sześćdziesiąt dolarów na premierę.
Kolejną ich grę, to nie jest warte za trzysta dolców. Nijakie, kompletnie nijakie.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeszcze kurwa jeszcze, może w tej, w kolekcjonerskiej wersji.
To jest taki baseline. Jeśli ja się spodziewam strzelania...
Ta, jeszcze New Game Plus, aha. Najbardziej kuszącą opcją z tych wszystkich, które widzę w menu, to jest Quit to Desktop.